Cześć, witajcie. Dzisiaj porównanie Polski oraz Litwy. Taki film kiedyś na kanale był, ale to już było dawno temu, więc myślę, że warto odświeżyć dane, jak obecnie wygląda porównanie gospodarcze tych dwóch państw, czyli właśnie Polski oraz Litwy. Który kraj jest bogatszy, który jest lepiej rozwinięty, przynajmniej oczywiście według danych. Są to kraje sąsiednie, chociaż łączy je najkrótsza granica lądowa, zarówno dla Polski, jak i dla Litwy, ale przecież kiedyś tworzyliśmy jedno państwo. No dobra, ale wróćmy do czasów obecnych, współczesnych. Oczywiście też warto wspomnieć kwestię różnicy wielkościowej między tymi dwoma państwami. Litwa jest krajem znacznie mniejszym niż Polska. Liczy zaledwie dwa miliony osiemset sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, więc jest ponad dziesięć razy mniej ludna niż Polska, która liczy około trzydzieści siedem przecinek siedem milionów osób. Tak więc tutaj różnice są znaczne. One oczywiście rzutują na różne dane całkowite dla tych dwóch państw. No bo siłą rzeczy wielkości całkowite powinny być znacznie wyższe dla Polski niż dla Litwy. Ale z drugiej strony wskaźniki na mieszkańca, no tutaj już zupełnie jest inna historia. Litwa, będąc tak małym krajem, ma też trochę łatwiej takie wskaźniki szybciej polepszać. Okej, no to zaczynamy. Jeżeli chodzi o P K B całkowite najpierw, według ostatnich danych dla Litwy było to ponad siedemdziesiąt miliardów dolarów. Dla Polski było to około sześćset osiemdziesiąt osiem miliardów dolarów, tak więc no prawie dziesięć razy więcej, ale nie do końca. Tutaj też Litwa ten wskaźnik szybko zwiększała w ostatnim czasie. Już więc możemy się domyślić, że w P K B na mieszkańca to Litwa wypada lepiej i tak rzeczywiście jest. Dla Litwy jest to około dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, a w Polsce około osiemnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt. Tak więc pod tym względem Polska wytwarza obecnie siedemdziesiąt trzy procent wartości litewskiej. No, czy to dużo, czy to mało, no zależy jak patrzeć. Jest to całkiem blisko, jednak z drugiej strony dzieli nas ponad dwadzieścia pięć procent, a mówimy o, no przecież nie szczególnie bogatym kraju bałtyckim. Te różnice się zwiększają czy zmniejszają w ostatnim czasie? Z perspektywy Polski to wygląda źle. W roku dwa tysiące drugim P K B na mieszkańca w Polsce wynosił około sto dwadzieścia sześć procent średniej wartości litewskiej. Tak więc pod tym względem zmiana jest gigantyczna na korzyść Litwy oczywiście. Na pocieszenie możemy dodać, że w tym czasie Litwa była absolutnym rekordzistą na świecie, jeżeli chodzi o zwiększanie P K B na mieszkańca. Tutaj generalnie kraje bałtyckie radzą sobie pod tym względem piorunująco dobrze. Ale też pamiętajmy, że te kraje miały również mocny kryzys gospodarczy w latach dziewięćdziesiątych, a właśnie później mają takie mocne odbicie gospodarcze. A że są to ponownie kraje bardzo małe, no to łatwiej to P K B na mieszkańca szybciej zwiększać. Plus dodajmy do tego to, że Litwa Doświadczyła jednego z największych spadków ludności w, Euro- w Europie w tym czasie. No i co jeszcze? Litwa przyjęła euro, więc również Polska jest narażona na większe wahania walut niż Litwa. I bardzo szybko zbliża się do innych, no niegdyś znacznie bogatszych krajów europejskich. Okej, a czy w P K B na mieszkańca w sile nabywczej też są tak piorunujące różnice? Ten wskaźnik jest wskaźnikiem lepszym do mierzenia średniej zamożności w różnych państwach, gdyż uwzględnia różnice w kosztach życia, a to też jest istotna kwestia. Dla Litwy jest to czterdzieści siedem tysięcy sto, a w Polsce około czterdzieści trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt, więc tutaj różnice są mniejsze. Polska wytwarza około dziewięćdziesiąt dwa procent wartości litewskiej, czyli de facto różnice są nieistotne, niezauważalne. Ale czy pod tym względem też Litwie udało się tak mocno zwiększyć różnicę do Polski? Też, ale nie aż tak mocno. dwadzieścia lat temu pod tym względem Polska wytwarzała sto osiem procent średniej wartości litewskiej, więc też byliśmy powyżej średniej litewskiej, a spadliśmy nieco poniżej. Tak więc teraz możemy poczuć, jak czują się kraje wyprzedzane przez inne państwa. Tak więc to oznacza chyba, że Litwa rozwija się znacznie szybciej niż Polska. I tak i nie, zależy który rok, bo generalnie i Polska, i Litwa to kraje, które rozwijają się szybko gospodarczo w ostatnim czasie. Co ciekawe, w poprzednim roku Litwa miała wzrost gospodarczy wynoszący jeden przecinek dziewięć procent, a Polska pięć procent. Więc tutaj Polska miała znacznie wyższy wzrost niż Litwa. No tak we wskaźnikach na mieszkańca aż tak tego nie zauważymy, niestety. W tym roku również prognozy są kiepskie dla tych dwóch państw, jednak na Litwie prognozuje się nawet recesję. W Polsce wzrost ma być bardzo kiepski, ale to jednak będzie wzrost. Ale mówię, jak spojrzymy na wykres, no to zobaczycie, że tutaj i Litwa miała świetne lata wzrostu, niekiedy to było nawet dziesięć procent. Polska aż tak mocnego wzrostu nie miała, ale miała wzrost znacznie bardziej stabilny. To co, czy w Litwie zarabia się więcej niż w Polsce w takim razie obecnie? Spójrzmy na zarobki, ale netto, czyli już na rękę. Zarobki średnie wyrażone w euro, więc też pamiętajmy, że kurs złoty euro też się może bardzo wahać w różnych miesiącach. Natomiast średnio jest to około tysiąc dwieście euro na Litwie i około tysiąc dwieście euro w Polsce. Więc patrząc na średnie zarobki obecnie, no to różnice są praktycznie niezauważalne na rękę, bo brutto są trochę wyższe na Litwie. Okej, no to może zarobki minimalne, bo też wiadomo, większość osób zarabia poniżej tej średniej. Ale ponownie mamy bardzo bliskie wartości. Jest to około sześćset trzydzieści trzy euro na Litwie i około sześćset dwadzieścia sześć euro w Polsce, więc ponownie no są to wartości na tym samym poziomie. A dodając do tego to, że na Litwie ceny są trochę wyższe niż w Polsce, no to mamy jednak obraz kraju, który wcale nie jest bo-, nie jest bogatszy niż Polska. To spójrzmy na inne wskaźniki.
Inflacja. Może właśnie ten poziom cen w Polsce rośnie szybciej niż na Litwie? Według ostatnich danych rzeczywiście tak jest. Inflacja w czerwcu wyniosła na Litwie osiem przecinek dwa procent, a w Polsce jedenaście procent. Natomiast pamiętajmy, że jeszcze parę miesięcy temu to Litwa miała rekordowo wysoką inflację, wyższą niż Polska nawet. Więc to też może być obecnie efekt bazy, że no na Litwie inflacja jest trochę niższa, no bo już rok temu była ta inflacja wyższa niż w Polsce. A że w Polsce mamy w tym roku wybory, to też no aż tak bardzo N B P nie stara się tej inflacji zbić, no bo są inne ważniejsze rzeczy. Spójrzmy teraz na bezrobocie. W którym kraju łatwiej znaleźć pracę? Według Eurostatu w maju tego roku liczba bezrobotnych w Litwie wynosiła siedem przecinek dwa procent, była więc na dosyć wysokim poziomie, no bo była to wartość wyższa niż średnia unijna. Odmiennie niż w Polsce, gdzie bezrobocie wynosiło w tamtym czasie dwa przecinek siedem procent i był to drugi najniższy wynik po Czechach już. A warto dodać, że oba te kraje startowały z podobnego, bardzo wysokiego poziomu bezrobocia. Mimo to Polsce udało się to bezrobocie zbić do jednego z najniższych w Unii Europejskiej. A w Litwie, mimo również rekordowego odpływu ludzi do innych państw, mimo tak dużego spadku liczby ludności, bezrobocie wciąż utrzymuje się na dosyć wysokim poziomie. Więc chociaż pod tym względem, no to Polska wypada znacznie lepiej niż Litwa. Który kraj lepiej pilnuje swojego zadłużenia? Spójrzmy na średnie zadłużenie. W pierwszym kwartale tego roku też według Eurostatu dla Litwy było to około trzydzieści osiem procent, w Polsce około czterdzieści osiem procent. Tak więc dla tych obu państw to zadłużenie jest na dosyć niskim poziomie procentowo do P K B. Czy za tak wyraźnym sukcesem gospodarczym Litwy może przemawiać wysoka wolność gospodarcza? Być może. W rankingu wolności gospodarczej ten kraj zajmuje pozycję dwudziestą na świecie, więc jest znacznie, znacznie wyżej niż Polska, która zajęła pozycję dopiero czterdziestą. Również w rankingu postrzegania korupcji Litwa radzi sobie lepiej niż nasz kraj, zajmując pozycję trzydziestą trzecią, podczas gdy kraj nad Wisłą zajął pozycję czterdziestą piątą. Więc chyba póki co wyłania się obraz krajów o podobnym poziomie zamożności, chociaż wskaźniki na mieszkańca są trochę na przewagę dla Litwy. Spójrzmy teraz na wskaźnik H D I, wskaźnik rozwoju społecznego. Ten wskaźnik oprócz średnich zarobków bierze pod uwagę również długość życia, a także dostęp do edukacji. Ale cóż, kolejny raz trudno rozstrzygnąć, kraje mają bardzo podobną pozycję. Litwa jest na pozycji trzydziestej piątej, a Polska jest na pozycji trzydziestej czwartej. I dosłownie dzieli nas jedna pozycja i dosłownie dzieli nas tylko jeden punkt. W poprzedniej edycji Litwa miała tych punktów trochę więcej, ale zanotowała mocniejszy spadek w tym rankingu niż Polska. W tym rankingu oba też kraje są klasyfikowane jako kraje bardzo wysoko rozwinięte. Myślałem też, czy podać wartości wymiany handlowej dla tych dwóch państw, no bo ponownie, no pamiętajmy, że Polska jest krajem znacznie większym, więc trudno te wartości porównać, skoro Litwa jest krajem malutkim.
No ale już spójrzmy tak na szybko, też z ciekawości, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o eksport litewski, szacowany jest na niecałe sześćdziesiąt dwa miliardy dolarów, a polski na ponad czterysta dwadzieścia cztery miliardy. Tak więc różnica jest mniejsza niż dziesięciokrotna. I jeżeli chodzi o wartość importu, jest to około sześćdziesiąt trzy miliardy dla Litwy i czterysta siedemnaście miliardów w Polsce. Tak więc oczywiście, no wiadomo, te wartości są znacznie od siebie różne, natomiast Litwa stosunkowo ma wysoką wartość eksportu oraz importu, chociaż ma też deficyt w handlu zagranicznym. Polska ma niewielką, ale zawsze nadwyżkę w handlu zagranicznym. No i co? Chyba to ciekawie wygląda, przyznacie. Litwa tak mały kraj, który się jakoś szczególnie nie wyróżnia, jednak w P K B na mieszkańca no jest to naprawdę kraj, który radzi sobie fenomenalnie. Tak jak widzieliście, no Polska nie jest w stanie nadążyć za Litwą w tej pogoni. Tak więc chociaż wskaźniki jedno, no to wychodzi na to, że poziom życia jednak wciąż jest w tych krajach bardzo do siebie podobny. A wy co sądzicie? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Zostawcie również kciuka w górę oraz suba, to dla mnie też bardzo ważne. I no cóż, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia więc już niedługo. Cześć!